Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak udało mi się ukorzenić bukszpan zupełnym przypadkiem. Generalnie tutaj był wielki, piękny kawał bukszpanu, ale ja go w zeszłym roku postanowiłem się pozbyć. Raz, że tutaj mi bardzo zasłaniał i nie widziałem, jak się dzieci bawią, a dwa, w tym miejscu powstanie taras. I ten bukszpan no niestety nie miał tutaj prawa bytu, w związku z czym go uciąłem u góry. No i tutaj są te zeszłoroczne cięcia, takie po prostu byle jak, żeby tylko się go pozbyć. I ja się zupełnie pogodziłem z faktem, że jest stracony bukszpan i klops i go nie będzie. Ale w tym roku już się zabrałem, żeby go całkowicie się stąd pozbyć, bo zaczynam się przygotowywać faktycznie do tego tarasu. I się okazało, że ten bukszpan pod wpływem chyba tego cięcia zaczął się ukorzeniać gałązkami, które dotykały albo były po prostu blisko ziemi. I tutaj widzimy takie guzki już, które chcą się zamienić na korzonki. O, i one wszędzie tutaj w tych gałązkach niżej, tutaj też już się pojawiają. O, i tutaj też widać. Czy to widać na tym? Widać. O, wszędzie tego jest pełno. I kilka nawet takich grubszych już mi się ukorzeniło. Całkiem porządnie się ukorzeniły te gałęzie. Tutaj widać, o, na tym przypadku najlepiej to widać, bo tu jest ucięty od rośliny. Idzie i tutaj już się przyczepił, tutaj, o, w tym miejscu puszcza już korzenie. Bardzo takie solidne. No i tutaj aż jest nawet jeden taki, o, kawał już tego. Ja przypuszczam, że ta konkretna gałąź musiała się zacząć ukorzeniać już wcześniej, skoro tu już jest taki wielki. Ale wydaje mi się, że to przycięcie było kolejnym takim impulsem do tej roślinki, żeby ona faktycznie zaczęła się ukorzeniać i wszystkie te inne małe gałązki też zaczynają puszczać. Także no jest to moim zdaniem 1000 razy lepszy sposób niż powiedzmy ucinanie takich maciupcich gałązeczek i liczenie na to, że ona się ukorzeni, tam dosypywanie ukorzeniaczy, czekanie rok na to, czy ona puści, czy nie puści korzonki i potem mamy roślinkę wielkości 3 cm <laughs> wysokości. No tutaj to już jest od razu kawał, kurde, krzaka.
Czy on jest najpiękniejszy, no to nie wiem, ale może go po prostu wkopię pionowo i zobaczymy. Wtedy będzie już wyglądał troszkę, troszkę lepiej. Tak samo tutaj też już ma takie korzenie. No i wszystkie te takie, powiedzmy, dolne gałązki, które zaczynają puszczać korzonki, postaram się uratować i powsadzać gdzieś w jakieś takie miejsca, w które po prostu będzie on mógł sobie spokojnie rosnąć i nie będę musiał się go pozbywać przez jakiś czas. No a swoją drogą może ten wielki korzeń też gdzieś tam wsadzę, może akurat też się uratuje. No w każdym razie, tak jak mówię, no, jeżeli sobie zrobimy z takiej gałązki małej, z końcówki, tak jak to jest tam na innych filmach na YouTubie, gdzie widziałem, no to będziemy czekać, nasze dzieci może się doczekają krzaka. A z tych większych, no to już powiedzmy coś bardziej rozsądnego wychodzi. Także jeżeli macie jeden bukszpan i chcecie go jakoś sobie porozmnażać, to spróbujcie właśnie w ten sposób, że może te dolne gałązki trochę przygnieść, niech one będą sobie bliżej ziemi, może się ukorzenią. A jak Wam nie szkoda spróbować, no to obetnijcie górę. No i wtedy taka roślinka moim zdaniem będzie miała dużo, dużo solidniejszy impuls do tego, żeby właśnie się ukorzeniać innymi gałązkami. Może puści w ogóle sadzonki sama z siebie gdzieś tam od spodu, od korzenia będzie odbijać. No jest to moim zdaniem bardzo, bardzo prawdopodobne. Tak jak tutaj od tego grubszego badylka puszczają już kolejne takie, które chcą się usamodzielnić, powiedzmy. Rosną sobie w górę. Także to tyle, taki tylko krótki filmik z pomysłem, co można zrobić, żeby sobie bukszpana rozmnożyć, bo bukszpany są bardzo fajne, nie tylko na Wielkanoc, ale tak ogólnie fajnie wyglądają, można z nich zrobić żywopłot, jeżeli się ma ich sporo i są już powiedzmy jakieś tam solidnej wielkości, a nie dwucentymetrowe. I tak oto wygląda już cała ta kula korzeniowa. Wygiąłem szpadel stalowy przy wykopywaniu tego. No i zobaczymy, spróbuję to gdzieś wkopać. I dodatkowo mam tutaj całą taczkę sadzonek już poukorzenianych. Także będzie tutaj, nie wiem, z 10 może. I zobaczymy, jak się będą przyjmować, albo nawet jak się nie będą przyjmować, to za rok czy za dwa zrobię jeszcze jeden taki film, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, czy faktycznie miałem rację, że one będą chciały teraz się ładnie ukorzeniać i już sobie żyć osobno. Także to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.